Nasze dzisiejsze zdania na poziomie A2 to: klient widzi, gdy produkt jest dobry. Jest 35 stopni, co za upał. Zapytaj w informacji, gdzie jest muzeum. Stwórzmy sobie najpierw mini słowniczek. Klient to der Kunde. Myślę, że pozostałe wyrazy w tym zdaniu są znane. Jest 35 stopni, co za upał. Upał to die Hitze. Zapytaj w informacji, gdzie jest muzeum. Informacja to Information, a w informacji to będzie bei der Information. Pierwsze zdanie. Klient widzi, gdy produkt jest dobry. Klient widzi, czyli tak jak powiedzieliśmy sobie, klient to der Kunde. Widzieć to sehen. Ich sehe, du siehst, er, sie, es sieht. Czasownik nieregularny. Gdy. Gdy to spójnik wenn, po którym czasownik znajduje się na końcu zdania, czyli gdy, teraz pojawi się podmiot, czyli w tym przypadku produkt. Wenn das Produkt. Teraz reszta zdania, czyli w tym przypadku dobry, gut. I na końcu czasownik odmieniony przez podmiot, czyli przez das Produkt. Dlatego pojawi się na końcu ist. Jest 35 stopni, co za upał. <clears throat> Jest 35 stopni, gdy mówimy, że jest gorąco, jest ciepło, jest zimno, jest wietrznie, jest ileś stopni, to używamy zwrotu es ist, czyli es ist 35 Grad. Gdy chcemy powiedzieć co za nuda, co za upał, co za zimno, co za mróz, to wtedy używamy was für. Was für to właśnie oznacza co za. I tutaj dorzucamy rzeczownik, który chcemy powiedzieć, czyli na przykład was für eine Hitze, co za upał, was für eine Hitze. Zapytaj w informacji, gdzie jest muzeum. Tutaj mamy tryb rozkazujący, zapytaj ty, dlatego odmieniamy najpierw czasownik fragen przez osobę du, czyli du fragst. Następnie odcinamy końcówkę st oraz osobę du, zostaje samo frag. I to właśnie będzie oznaczało zapytaj, pytaj, czyli tryb rozkazujący od czasownika fragen. Frag w informacji, czyli bei der Information. Bei der Information. Następnie będzie przecinek i w środku zdania pojawi się pytajnik, czyli gdzie, wo. Gdy mamy pytajnik w środku zdania, to po tym pytajniku czasownik znajduje się na samym końcu, oczywiście odmieniony przez podmiot, czyli wo. Muzeum jest naszym podmiotem, czyli wo das Museum ist.
I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam za tydzień do kolejnego tłumaczenia zdań.